Wish I could say I was finally over you, but that's not the truth. Mm-mm.
Zobaczcie, jaka miejscówka z hotelu. Tu idziesz, mamuś? Schodzisz? Nie. Jaka miejscówka z hotelu. Hotel, już wam mówiłam, że nazywa się Radek Selfie sobie robi. Dwa potoki. O wow, jaka woda! O wow! Ale zajebiście.
Jola.
Co ty nagrywasz?
Tak? Jola, mamunia pomacha. Jest jak. I tatuncio. Ale boi się wody.
Moja mama tam jest gdzieś i Radosław idą się przejechać. Jak to się nazywa? Kolejką? Wyciągiem.
Wyciągiem na kopę.
Wyciągiem na kopę.
Na hupę, hupę.
Odważni, bo oni odważni, a mój tato i ja zostajemy. Cieszysz się? Tak. Zaraz wam pokażę, jak to wygląda. Jezus Maria, wiecie co? Mi się serce. Mi serce wali. Pa! <laughs> Tylko nacelujcie i zapnij dobrze. To się zapina, czy się... Ob... Boże, normalnie mi serce napierdziela.
Wypij za mnie piwo.
Dobrze, wypijemy. Karmi. Dobra, siadajcie. Blisko siebie, żebyście na zdjęciach byli. Radek, obniż to! Radek, obniż! Obniż! O, pojechali.
Jedziemy drugim już. Ech. Ten to zapierdziela. No, zresztą mówię. I co, fajnie?
Tak, bardzo fajnie.
Tak? Bardzo miło i przyjemnie. Niziutko, Jola, zobacz, o. Prawie dotykam ziemi. I nie pojedziemy. Jedziemy dalej.
To taki znak jest, że jedziemy dalej?
Chyba tak.
It's calling me Like the rainbow. It's calling me. Like the rainbow, the rainbow.
Jesteśmy, moi drodzy, teraz w knajpie u rybaka. Ponoć najlepsza ryba w okolicach Karpacza, także dam wam znać, czy dobra, czy niedobra. Świetne siedzenia tutaj są, no ale widzicie pełne słońce, także wybraliśmy sobie co innego. Zobaczmy, co tutaj. No woda jaka jest, taka jest. Jak to się nazywało? Pająki wodne, kto pamięta? O, i rybki są. Patrzcie, ile rybek. To się nazywa jak przynęta? Ławica? Jak to się nazywa? Zapomniałam. Także tak, ślicznie, co? Klimat świetny. Zobaczymy, jaka rybka. No ale dużo ludzi jest i to jest zupełnie się wyjeżdża z Karpacza kawałek i to jest tak naprawdę w szczerym polu. A my będziemy siedzieć tam. Znaczy już siedzimy, o, jak widać moich ukochanych. <laughs>
Oh, this is everything with you right next to me.
Patrzcie, co znalazłam w Tesco. Nie pamiętam, kiedy widziałam taki słonecznik, a co dopiero jadłam.
And tonight I'm thinking that I don't wanna go. This is it.
Jedziemy. Ale tu ciemno.
Idziemy na masaż.
Masaż?
Tam, na, idziemy na peelingi kawowe.
Masaż? Nic nie widać.
Później idziemy,
Później idziemy na peelingi, nie kawowe.
a później idziemy na masaż ciała całego.
Oh no! I mamy być nadzy.
Niestety, niestety dali nam szlafroki, ale te szlafroki zamykają mi się tu.
A mi tu.
A Radkowi w ogóle się nie.
A szelki są tu.
A szelki są tam, także wiecie, to są takie zwykłe bawełniane szlafroczki. Wydaje mi się, że im się po prostu, nie wiem, sprały, czy cholera wie, no bo my raczej takich rozmiarów nie nosimy. Jeszcze! Jeszcze!
To znaczy? A taki mały?
Wszystko przed nami.
Nie, ja nigdy nie będę nosił.
My mamy iść na zero, floor zero.
Jesteśmy na minus jeden. Jakie floor zero? Minus jeden. Tak, tu jest drink bar, a e, spa jest tam.
Dobra, to idziemy.
No to chodźmy.
Mata trzeba było wziąć na ten basen, na jacuzzi.
Mhm.
A nie pokazywałam tego jacuzzi koniec końców.
No to zaraz pójdziemy.
Nie, bo jak będą ludzie, to nie chcę nagrywać.
Jak ci się podobał masaż? Bo ja, ja, ja też.
Ja się, ja śpię jeszcze. <laughs> Pytałam się w ogóle pani, nie wiem, czy będzie coś słychać.
Słychać.
Pytałam się w ogóle pani, czy większość osób masowanych rozmawia, czy jest cicho. Ona mówi, wszyscy śpią.
No.
<laughs> Ja prawie, ale fantastyczne.
Ja też. Ja też. I co dostałaś?
I dostaliśmy taki kominek. Taki kominek.
No, do świątyni to my wchodzić nie będziemy, bo zobaczcie, ile ludu. Gdzie Radzio? <laughs> Poszedł zobaczyć, czy auto weźmie. Na co oni te bilety sprzedają, ja się zastanawiam. Co tutaj nie będzie można wejść na plac za darmocha już? Chodź.
I could be wrapped around your arms instead of being lonely. We could be gazing at the stars, but now it feels just like I wandered off into a room and closed the door behind me. I never gave the key to you, even though I wanted to.
Przepiękna. Nasz Bolesławiec się wystawia pod Wang.
I'm tired of dwelling in the
Znaczy Bolesławiec chyba pan, chyba raz tu jakiś.
didn't know what it would cost me when I
Śliczne są te rzeczy. Coś bym chciała. Zastanawiam się trochę nad maselniczką, ale boję się, że nie dowieziemy. A maselniczka by nam się przydała tak naprawdę. I nad kubkiem oczywiście. <laughs> Śliczne. W Polsce wszystkie toalety publiczne, większość przynajmniej, jest płatna, ale powiem Wam, że za taką płatną toaletę to mogę <laughs> płacić, bo jest po prostu, no jak widzicie, ładne, zadbane. Także spoko. Wracamy, moi kochani, ze świątyni Wang. Moi rodzice są gdzieś przed nami.
Wang czy Wang?
Wang. I muszę Wam coś powiedzieć. Nie wchodząc za dużo detali, mój tato na początku powiedział, że nie wchodzi na górę, że poczeka na nas na dole. Także okej, no to my sobie wszyscy weszliśmy, chodzimy, chodzimy, chodzimy. I nagle patrzymy, a to mój tato. <laughs> Ni stąd, ni zowąd. Czyli wszedł, dał radę. No to, moi drodzy, teraz będzie premiera. <laughs> No to ja w zamian.
Mamuniu, jedziemy!
No to ja w zamian wejdę na tą pie...
Jedziemy!
na tą pieprzoną kolejkę, także zobaczymy. Bo tato chciał jechać, a ja się z rana rozpłakałam ze stresu, teraz mówię, też mi się chce płakać, bo się bardzo boję.
Nie ma czego.
Ale, <laughs> ale dobra.
Jak dobrze nogę wyciągniesz, to dotykasz ziemi.
Wiem, że nie dotknę ziemi, nie okłamuj mnie.
A będziesz chciała siedzieć koło mnie?
Ale no tak, będę chciała siedzieć koło ciebie.
Żeby, żeby mi łamać palce u dłoni?
Tak. Będę siedziała koło ciebie, także jedziemy na wyciąg.
Dobrze.
Będę płakać, krzyczeć. <laughs> Ale,
Ale trzeba siebie testować.
ale, ale cały czas tak robię, Radek. Cały czas pokonuję swoje, wiesz, słabości, także...
Bardzo dobrze, jestem cały dumny z siebie.
Hmm. Zdjęcie. Chcesz zdjęcie na górze?
Jak tam, kochanie?
Ale nie patrz się tam, zobacz, jak tam ludzie tak samo jadą.
I co wy?
Zaraz mi przejdzie, dobra, zaraz mi przejdzie, tylko nie mówcie do mnie za dużo.
Z powrotem jadą, widzisz?
Rodzinka?
Tatucio, okej?
<laughs> My wszyscy okej, oprócz ciebie.
Jak widzisz, chodziło.
Ale pięknie jest. Jola, zobacz.
Zimnej wody, Jola?
Też mówię,
I co?
Nie, okej, już cicho.
Super jest, nie?
Nie zwracajcie na mnie uwagi, to ja zaraz przestanę.
Tutaj też idą zjedz.
Radek, już nie nakręcaj mnie, bo jak ci piznę zaraz ten telefon.
<laughs> Gdzieś na dole.
Na razie nie nakręcaj mnie, bo ja zaraz już mi przychodzi.
Dobrze. Ale przyjemne. To jest tak fajne. Tamte, tamte krzesełka były mas masakryczne, co?
No przyjemne, powiem, że bardzo przyjemne. No tamte były straszne, tamte wiały bardzo.
No i zobacz, te mają wszystkie te sprężyny tutaj nad nami.
Nie chcę patrzeć na górę.
No nie, to nie patrz, ale mówię ci, że mają sprężynki i nie czuć tego w ogóle, jak się ten przejeżdża.
Ale bałagan trochę, nie?
Gdzie?
Tak po, po bokach brzydko.
No to zostają przysłojowe.
No, no co mają? To drewno.
Po nartach zostało.
No będą trzymać.
A teraz, <laughs> a teraz po prostu mają swoje.
Już? Daj bunia.
Robią pieniądze.
Daj bunia.
A jeszcze budują te do armatę.
Nienawidzisz mnie?
No, ja kocham cię, ale mnie denerwuje.
Troszeczkę? Także jesteśmy.
A Jola z powrotem będziemy szli na pieszo, to nas
Tak, zobaczcie.
No. No ja wiem, co będzie z powrotem, właśnie w tamtą stronę będę widziała.
Nie będzie.
Tutaj widzę górę, a tam będę widziała dół.
To jeszcze szybciej zjedziemy
Jola, tak samo.
To jest tak samo.
i jeszcze... To jest tak samo przecież.
Nie, widzi się inaczej, nie kłamcie mnie, bo będziemy tam na górze i ja będę widziała to, co jest na dole.
Tak samo i teraz widzisz.
Nie, teraz widzę, co jest na górze.
No, to my tam będziemy u góry.
Okej, już.
I co? Strach ma wielkie oczy, nie?
No.
No, i dzieciątko małe się nie boi.
Dzie- dzieci nie odczuwają, jak się śmiała ze mnie.
Dzieci obydwoje.
No oczywiście.
Dzieci nie odczuwają strachu. Tatuńcio, nie boi się?
Ale wszyscy...
No to ja. Mówię ci, ja jeździłem takim, że to były rury zardzewiałe.
Hello! <laughs> Nie wiem, czy ja mówię po angielsku do ludzi.
Też nie wiem.
No hello to też po polsku.
No.
No nie mam lęku wysokości.
Tak jak iść gdzieś pod górę i patrzeć się w dół, no to wtedy to takie jest.
Ja właśnie tak, ja nie, ja się wtedy nie boję, bo ja czuję grunt pod nogami. Ja się wtedy nie, nie, nie boję, ja po prostu nie lubię nie mieć kontroli. No ja nie mamy tutaj żadnej kontroli.
Oj tam, oj tam.
To fajne jest, bo ta kamera w ogóle nie trzęsie.
Zobacz na lewo. Tu.
No dlatego mówiłam ci, żebyś się... Ja się nie chcę nawet patrzeć do tyłu, bo ja wiem, co tam mnie czeka.
Gdzie ten nasz hotel? Bo nie... A, widać, faktycznie, no.
I tam, gdzie zielone jest i tam nasz niżej jest, no.
No, super. To my faktycznie jesteśmy w Dolnym Karpaczu.
Zielone, niebieskie.
A to też zwolni tutaj przy tym, przy wyjściu?
Tak.
Tutaj już, już wychodzimy.
No zobacz, widzisz? Tu już lasy są takie malutkie. A wysokość jest cały czas ta sama. Wyciągu. Zobacz, mogę dotknąć normalnie gałęzi.
<laughs>
Powiedz, że ci się podoba.
Ślicznie, prawda, Jola?
Podoba mi się, ale się boję powrotu. Ja wiem, że to jest głupie, ale to po prostu nie jest ode mnie zależne.
O, czapeczka radio, a ty nie masz czapeczki.
No je ma w, w hotelu. Kupiliśmy. Kupiliśmy sobie czapeczki. Radek mówi, chodź Ola, kupimy czapeczki. No, cóż ja wam mogę powiedzieć, moi drodzy. Wjechaliśmy, wjechałam. Nie zrelaksowałam się ani raz do końca. Znaczy, poręcz cały czas trzymałam. Eee, boję się strasznie powrotu, bo wiem, że wtedy widać wszystko Wiecie, z góry, a ja nie lubię. Ja po prostu się boję wysokości. Nie macie pojęcia, jaki to jest straszny strach. Ja wiem, że ja muszę to zwalczać i zwalczam, no ale...
Ale jestem z siebie dumny.
Ale nie, nie, nie jest to dla mnie komfortowe. Ale spoko, cieszę się, że wjechałam. Także idziemy kawałeczek, nie za dużo, bo moi rodzice są, e, też siedzą na dole, także nie chcemy ich tam w tym upale trzymać za długo. Idziemy, przejdziemy się na ścieżkę, nie idziemy dzisiaj. A nawet nie wzięliśmy ze sobą, nie, przy, nie przywieźliśmy ze sobą butów trekkingowych. Takie z nas ciołki, matołki.
Bo tam dalej są tylko kamienie. Są dwie trasy. Jest w prawo i w lewo, nie?
No ja wiem, ja wiem. No on powie, że, powiedział, że poszedł w prawo i było bardzo ciężko. A wracali z lewej i było łatwo, bo spotkaliśmy takich ludzi. W ogóle a podoba mi się, bo dużo, coraz więcej e, młodych ludzi mm, po prostu zaczyna rozmawiać. Wiecie, o co chodzi? Tak samo jak właśnie w Anglii jest to na porządku dziennym, tak samo zaczyna się to tutaj, bo nie zawsze to jest i nie wszyscy tak robią. I nawet często my z Radkiem do kogoś coś palniemy, wie, wiecie, coś tylko zagadamy, coś takiego, nie, no coś takiego, żeby ktoś się uśmiechnął, wiecie, o co chodzi. I cały czas jeszcze ignorują, ale też już trochę osób spotkaliśmy, które same zaczynają rozmawiać, także, także tak, to mi się podoba. Dobra, idę trochę popodziwiać. Chodź, dobra, chodź, żeby tam chłopaki sobie weszli. To chcę nagrać.
Nagrywam.
Świetna, ale taka lodowata. Podaj mi na chwilę telefon.
Już, już jesteśmy na dole.
No i już
Ale Jola, zobacz.
Radek, proszę.
Popatrz tylko na ten widok.
Ja zaraz.
Ale zobacz na Gołębiowskiego.
Popatrz tylko na ten widok.
Przestańcie, dajcie.
Tu jest najładniej na, na świecie.
Ja pier... mnie to denerwuje. Zaraz.
Wow. Patrz tam.
No pięknie.
Zobacz, widzisz tam te zielone? Tam ten, ten? Tam o? Tam jest nasz hotel.
Boisko?
No.
O, ale wieje.
Przyjemnie, nie? A tu są, tu są te stare te, zobacz.
No za bardzo. A ty, mamuś, nie poszłaś, nie zobaczyłaś tego siedzonka.
Jakiego? A po co?
Tego starego.
A ty też boisz się? To jest deptak, moi drodzy, Karpacza. <laughs> I dopiero żeśmy odkryli, e, że w ogóle tutaj pozmieniali od ostatniego razu, jak byliśmy, nie mogliśmy znaleźć tego miejsca, prawda? A to jest deptak, a tam dalej był kiedyś nasz e, hotel, jak zostawaliśmy. I dopiero dzisiaj nam przyszło, e, gdzie jesteśmy, jak zobaczyłam, że kolorowa jest tu przeniesiona. Dobrze, lepiej późno niż wcale, bo z innej strony jechaliśmy, a na tym też jeździłam, a darłam się, ale nie, nie tym razem. <laughs> Ogólnie to się wydaje, że jest bardzo dużo ludzi, a tak naprawdę widzicie, koło nas nikogo, bo góry, nie? To się tak wydaje, że, że pełno. Dzień dobry, dzień dobry moi kochani, witajcie kolejnego dnia, ostatniego już w Karpaczu przynajmniej. Już wyjechaliśmy, już byliśmy poza Karpaczem, ale się okazało, że prawdopodobnie Kindle i I gimbal został w hotelu. Także wracamy zobaczyć. Rodzice gdzieś tam na nas czekają dalej. A znając mojego tatę, to pewnie wyruszą. No, tak myślę, że tak to się skończy. No ale jakieś, ile nam, dziesięć minut zajęło powrót, także tak daleko jeszcze nie byliśmy. Już dosyć daleko, ale jeszcze nie tak bardzo daleko, także jedziemy. Dzwoniłam już na recepcję, że coś tam zostawiłam, także bez problemu powiedziała, nawet jeszcze nikt nie sprzątał pokoju. A no, dopiero jedenasta, dopiero powinniśmy zwolnić tak naprawdę, a już wyjechaliśmy troszkę. Także tak, pobyt bardzo szybko dobiegł końca, co?
Ale bardzo przyjemny.
Bardzo przyjemnie, ale y, bardzo właśnie szybko dobiegł końca i bardzo, bardzo gorąco. Mieliśmy cały czas koło trzydziestu stopni. Także super. Trochę aż za gorąco na miasto, nie? Z basenu, z jacuzzi nie skorzystaliśmy ani jednego razu, bo tam też była sauna i było dosyć ciepło, ale nawet nie było czasu, żeby tam wejść, nie? Ani potrzeby nie mieliśmy, wiecie, Jezu, ale trzęsie, ani potrzeby nie mieliśmy.
Gdyby basen był na zewnątrz, to może byśmy skorzystali, ale tak wewnętrzny nie.
Tak, ale żeby był wewnątrz, to bez sensu. E, woleliśmy sobie, wiecie, gdzieś pochodzić e, i popatrzeć, aniżeli siedzieć w środku, ale bardzo fajny hotel. Hotel naprawdę szczerze mogę polecić, bardzo fajny, nie?
Tak, dwa potoki Karpacz.
Dwa potoki Karpacz, naprawdę jest fajny. Tak jak mówię, jest z dala troszkę od miasta, znaczy z dala, autem pięć minut, no ale spacerkiem to trochę dłużej już.
Dobra, ja pójdę.
Ale spacerkiem trochę dłużej. Co mi się tu dzieje? Także tak, ale ładnie, zobaczcie. Widzicie? Pokazywałam wam zresztą, jak wygląda. Bardzo mi się podobał, bardzo mi się podobało smaczne jedzenie. Yy, fajne, fajna opcja to była. Dobrze Radosław wybrał. Yy, także jedziemy teraz do domu, do moich rodziców, yy, bo coś tam yy, mamy paczką przesłane, Radosław musi zabrać do siebie. I tak się zastanawiamy, czy faktycznie nie pojechać nad yy, morze z Radka rodzicami teraz, znaczy jak będą chcieli, wiecie, no taki był ogólnie plan, że mieliśmy gdzieś tam jechać, yy, ale przyjechaliśmy prędzej i pojechaliśmy pierw w góry, także teraz może pojedziemy nad morze. Może, może, ale, ale jeszcze... Mm, ale jeszcze nie wiemy, także jeszcze się okaże. Pogoda ponoć ma być dobra. W Rewalu widziałam, że jest, dzisiaj sprawdzaliśmy cały czas woda zdatna do kąpieli. Tylko wiecie, tak później sobie myślę, że będzie znowu mało czasu, no bo jakbyśmy pojechali na trzy noce znowu, tutaj trzy noce, tam trzy noce, wiecie, jeszcze nocka i zaraz wraca, wrócilibyśmy tutaj w czwartek i ja już zaraz poniedziałek byśmy jechali, tak krótko się wydaje, bardzo mało czasu to jest, powiem wam, bardzo, bardzo mało czasu. A to prawie, że dwa tygodnie, dwanaście dni, także hmm, szok, po prostu szok. Czas zasuwa nieubłagalnie, tak żeśmy rozmawiali z moimi rodzicami, że ten czas to tak zapierdziela, że aż po prostu strach się bać.
That should have been you.